Na początku drukujemy schemat, który podałem Wam w opisie. Oprócz naszego schematu będziemy potrzebowali taką płytę korkową, możecie także użyć styropianu, korek, baterię 9V, koszulkę termokurczliwą, silniczek oraz patyczek po lodach. Dostaniecie go w każdym sklepie spożywczym lub w kawiarni. Na początku wycinamy nasz schemat. Teraz za pomocą szpilek przypinamy nasz schemat do płyty korkowej. Po odrysowaniu możemy już wyjąć nasze szpilki. Nasz szablon nie będzie już więcej potrzebny. Teraz wycinamy naszą łódkę z korka. Teraz na nasz mały silniczek zakładamy koszulkę termokurczliwą. Zakładamy ją po to, aby przy bliższym kontakcie z wodą nasz silniczek nadal mógł stabilnie pracować. Teraz nacinamy nasz mały korek od butelki. Teraz dwa patyczki przecinamy na pół. Teraz nasze patyczki wsadzamy w nacięcia w korku. Naszą konstrukcję zalewamy klejem na gorąco. Gdy klej zaschnie, nasze koło napędowe odwracamy na drugą stronę. Następnie po środku korka wiercimy otwór wiertłem 1 mm.
Nawiercony otwór wkładamy nasz silniczek i teraz możemy już sobie spokojnie tym obracać, ale musimy jeszcze poskracać sobie te nasze łopatki, ponieważ są nieco za długie. Użyję do tego nożyczek. Teraz w naszej całej podstawie wycinamy otwór na nasze koło napędowe. Teraz przyklejamy nasz silniczek do podstawy. Teraz czas na baterię 9V. Silniczek z baterią połączymy za pomocą krokodylków, które możecie dostać w sklepie elektronicznym za około 30 groszy. Mamy już ładną pogodę, możemy iść testować. W międzyczasie jeszcze dokleiłem te krokodylki, żeby nam nie latały gdzieś w wodzie. No i myślę, że będzie wszystko ładnie działało.